Fibonacci Team. Zaczynamy, moi drodzy. Zaczynamy od BTC USD. No tutaj się pojawiają pierwsze takie sygnały, znaczy pierwsza informacja odnośnie podaży. Tak, podaż, która się na razie zaczęła pojawiać. Już zaczęła się, moi drodzy, pojawiać. Widać jest to na wolumenie skumulowanym. Słychać czy nie słychać? Słychać, dobrze. Zawsze <laughs> muszę sprawdzić, czy dobrze nam transmisja działa. No, zdarzają się takie chochliki jak wczoraj, że wszystko zadziałało, Facebook, LinkedIn, Instagram, Twitter, a YouTube nie zadziałał, nie? No, raz na jakiś czas musi taki chochlik się gdzieś tam wkraść. Jeżeli chodzi o tę pierwszą podaż, tak, to jest dosyć zastanawiające, bo przez ostatni czas, zobaczcie, praktycznie przez te ostatnie kilka dni cały czas ten rynek rósł no, dosyć mocno, z 37 na 44 w takim szybkim czasie. No i tutaj pierwsza podaż się pojawia. Pierwsza podaż, co prawda na razie taka bardzo, no, może nie mała, ale na razie nieśmiało to wszystko wygląda. No i pytanie, czy ta podaż się utrzyma, czy nie. W mojej ocenie to jest ruch trójfalowy, więc on jest chwilowy. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj mamy AB, B, C i punkt D na mierzeniu FS100. No i to jest to wsparcie, które na pewno obserwuję w kontekście może nawet zagrania 41 500, 41,5, tak? I teraz pytanie, czy dodatkowo jeszcze ta fala CD, proszę zobaczyć, no, nam się nie zatrzyma. Praktycznie to wszystko jest na tym samym poziomie, na 161,8, bo to są te wsparcia w tym momencie, powtarzam, na Bitcoinie najważniejsze, 41 500, 41 425 dolary. Ta podaż na razie jest. Brakuje fali CD, no bo falę AB widzimy, falę BC malutką widzimy i fali CD jeszcze nie widzimy, ale tak jak mówię, proszę mieć to na uwadze. Na razie rysują się trzy fale, a więc jeżeli są trzy fale, to jest to informacja bardzo ważna, że prawdopodobnie jest to jedynie korekta przed kolejnym impulsem wzrostowym, ale po wolumenie skumulowanym będziemy to wszystko oczywiście oceniali na bieżąco. Zobaczmy na Ethereum, co takiego się dzieje. No ETH, tutaj wolumeny widzę, że się równoważą tak na oko, praktycznie co się pojawi podaż, potem jest wchłaniana przez popyt i na zmianę, czyli tutaj jakby nie ma żadnej przewagi. To jest oznaka tak naprawdę jakiejś konsolidacji lub chwilowego wyhamowania wzrostów, tak? Co ciekawe, układ harmoniczny na spadki się rysuje, czyli zobaczcie, zarówno altcoiny, mówię te większe, o większej kapitalizacji, jak i sam Bitcoin też pokazuje, że jeszcze troszkę miejsca na spadek mamy. To może być chwilowe, może być na dłużej, zobaczymy, tak? Na razie tutaj spróbujemy wyznaczyć setup, który no, jest bardzo prawdopodobny w kontekście spadków na Ethereum. Proszę zobaczyć, co tutaj mamy, tak? Mamy zewnętrzne mierzenie jeszcze fali BC, mamy punkt D położony praktycznie na 786, no prawie że idealnie, tak? Bardzo ładne wzmocnienie, no i oczywiście układ harmoniczny i to wszystko nam się w tym miejscu grupuje. 3184 dolary. Tutaj jak się dobrze przyjrzymy, mamy głowę z ramionami, a więc połączenie klasycznej analizy technicznej z precyzją Fibonacciego dokładnie na tym poziomie to wszystko wypada. Czyli mamy lewe ramię, to jest ten szczyt 7 lutego, głowa na X-ie, i prawe ramię na wspomnianych mierzeniach FIBO i w punkcie D układu harmonicznego. Bardzo ciekawy opór w kontekście spadków, także proszę o tym pamiętać. Litecoin, zobaczmy LTC USD. Za chwilkę będą analizy na życzenie. O, tutaj już Artur proponujesz Ripple'a. Oczywiście wszystko przeanalizujemy. No jeżeli chodzi o Litecoina, też wygląda bardziej to na spadki, aniżeli na wzrosty. Mimo że wolumeny są dosyć ciekawe. No pamiętajcie, te spadki, one wcale nie muszą być jakieś bardzo mocne, tak? To może być na zasadzie, że dojdziemy do ostatniego dołka, czyli do 130 i łapiemy konsolidację, trend boczny, tak? A więc dla nas, dla traderów taki mało ciekawy wycinek czy sentyment rynku, no ale czasem w takie okresy też wpadamy. 130 to jest ten poziom wsparcia najbliższy. W tym momencie układ harmoniczny na spadki według mnie jest bardziej prawdopodobny jak na dalsze wzrosty. Jeżeli chodzi o Ripple, zobaczmy, jak się sytuacja układa. Ano też się układa podobnie jak na Bitcoinie trójfalowo, a jeżeli trójfalowo, no to widzimy, że brakuje fali CD spadkowej, która może się zakończyć dopiero na 0,7910, a więc widzimy, że no troszkę miejsca mamy, chodzimy po 0,84, tu jest 0,79, więc ten zakres i potencjał troszeczkę, no troszkę miejsca na spadki mamy, prawda? Więc do wypełnienia. No i tak naprawdę na całym tym szerokim rynku tych większych coinów, altcoinów, tak to wygląda. Zobaczmy kolejne Cardano proponujecie, no też tutaj się układy rysują w kontekście trójfalowym, no a jeżeli są to trójfalowe, to oczywiście cały czas rozmawiamy w kontekście dalszych spadków. Zobaczcie, A, B, B, C i C, D. Mamy głowę z ramionami, czyli podobnie to wygląda jak na Ethereum. Tutaj mamy lewe ramię, głowa na szczycie i prawe ramię tutaj w kontekście wykończenia korekty, tak? Dodatkowo oczywiście mierzenie ostatniej fali, fala FIBO, no zawsze jest to dobre połączenie, bym powiedział, że nawet obowiązkowe w kontekście potwierdzenia, tak, czy już uzyskania precyzji dokładnie na pewnych poziomach. Tutaj mowa o 61,8, 1,21, tak, to jest ten poziom, to jest mierzenie małe fi całego ruchu. No i mamy też głowę z ramionami, czyli lewe ramię, tutaj pokazuje głowę na szczycie i prawe ramię na wspomnianym mierzeniu FIBO. Co jeszcze, moi drodzy, potrzebujecie? Dajcie znać, łapka w górę, pamiętajcie, kto jeszcze nie przybił wirtualnej piątki, niech to zrobi. Dzisiaj scalping o godzinie 16, w każdą środę o 16, przypominam, jest scalping, także serdecznie zapraszam. Jutro w Akademia Tradingu, no w każdą, no co drugi czwartek o 16 Akademia Tradingu, też jest jutro bardzo ciekawy temat, no ale to jutro będę Was zapraszał, informował. W środę jest scalping, w czwartek jest Akademia, tak? To chciałem, żebyście pamiętali. Także dzisiaj słyszymy się o 16 na scalpingu, a zaproszenie macie na czacie wysłane w tym momencie przeze mnie. No, proszę o jakieś takie coiny, które też w których się orientuję, <laughs> bo nie śledzę, wiecie, tych wszystkich projektów, muszę powiedzieć, ja jestem stara szkoła, jeżeli chodzi o crypto trading, no zajmuję się już tym ponad 5-6 lat, myślę, ale w kontekście typowego tradingu, tak, czyli jakby nie jestem ani hodlerem, ani nie miałem koparek krypto, natomiast na tradingu chyba wyszedłem najlepiej, bo zwłaszcza jeżeli są duże przeceny bessa czy zmiana cyklu, no to wtedy traderzy jakby zarabiają najwięcej, tak, bo nie dość, że na panice się zarabia w ogóle na krótkich pozycjach najszybciej, no to też są to zagrania w miarę przewidywalne. No i tutaj te układy też widzimy, że jakby potwierdzają nam kolejną przecenę, no bo wszystko to się układa, wiecie, to nie jest jakaś magia, natomiast jeżeli sobie odczytamy tak już typowo logicznie na chłodno sentyment, no to chyba cały czas jesteśmy w trendzie spadkowym, prawda? 2,68, 2,70, jeżeli chodzi o EOSa. Tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Scalping godzina 16, także przypominam, że słyszymy się dokładnie za 3,5 godziny. Jutro Akademia Tradingu. No i co? Powodzenia Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Słyszymy się na popołudniowym spotkaniu. Miłego dnia. Dzięki za dzisiaj. Łapka w górę na zakończenie. Trzymajcie.